Nie mogę odnaleźć cię. O nie, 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 ten dzień nie jest tym samym dniem. O nie, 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 nie. Nie mogę odnaleźć w tym ponurym świecie, nie potrafię zapomnieć o tamtej kobiecie. Żyjesz przy świecie, jakby masz proszę obraz, daj zapomnieć, weź ode mnie ten otchłań. Zapomnieć, zapomnieć ten stan, choć bez szans, sam nie wiem jak iść przez świat, poskładać serce, nie cierpieć więcej, choć raz dotknąć szczęście. Nie, nie mogę odnaleźć cię. O nie, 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 ten dzień nie jest tym samym dniem. O nie, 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 ty byłeś jak ten ptak, bo ty miałeś klucz do serca bram, ty wiedziałeś bardziej niż ja, jak samotność ma gorzki smak. To był dramat, ty, ja sam na sama, mocno obsadzeni w swoich zdaniach, bez pohamowania to nie świat rozkrają, to my i nasza mania, nie doganiają się, to ty nie chciałaś mnie, sen się skończył, wiesz, już nie cześć, a żegnaj, zamykam bramę do swego serca. Ty byłeś jak ten ptak, bo ty miałeś klucz do serca bram, ty wiedziałeś bardziej niż ja, jak samotność ma gorzki smak. Nie mogę zapomnieć, nie, ten się nie będzie tym samym dniem. Już wiem, wiesz, przestań, oddałaś klucz do serca, więc żegnaj. Nie, nie mogę odnaleźć cię. O nie, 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 ten dzień nie jest tym samym dniem. O nie, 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 ty byłeś jak ten ptak, bo ty miałeś klucz do serca bram. Nie, nie mogę odnaleźć cię. O nie, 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 ten dzień nie jest tym samym dniem. O nie, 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 ty byłeś jak ten ptak, bo ty miałeś klucz do serca bram. Ty wiedziałeś bardziej niż ja, jak samotność ma gorzki smak.